Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynają się jesienne klimaty, więc ja w bluzie. Zobaczcie, jaki jest wietrzyk. Taśmą nam buja. Od razu zwraca uwagę na to, że taśma będzie też potrzebna do rozbudzania się. Także zapraszam Cię serdecznie. Zaczynamy od łapek. Łapki, łapki, łapki i łokieć. I raz, i dwa, i trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. I do tyłu łapy. Powoli, powoli. Cieszę się, że jesteś, że wpadasz. Jak Ci minął dzień albo tydzień. U mnie wszystko ok. Powoli się zbieram do normalnej jesiennej pracy. Skręć, skręć. Powoli wszystko się układa według planu. Wdech i wydech. Mocno wdech i wydech. Jeszcze wdech i wydech. Rozluźniamy. Mamy duży problem z równowagą i będziemy nad nią pracować. Zostajesz, łapki i góra pięta, góra pięta. Trudne ćwiczenie, trzeba utrzymać pion. Prowadzę teraz warsztaty i wróciły panie po długiej nieobecności. I pierwsza rzecz, oprócz tego, że nie ma rozciągniętych mięśni, to właśnie jest problem z równowagą. Dlatego po prostu będziemy o nią dbać na bieżąco. Rozluźniamy. I tyle, ile się da w obrębie naszego 10-minutowego spotkania. Łapki do boku, powoli skręć, nieduży ruch, nieduży ruch. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ściągnij plecy tył, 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 tył. Łapy i kółka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7 do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8. Jedna strona, druga strona. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wracamy luźno. Klatka tył, klatka przód, klatka tył, 4, 5, 6, 7, 8. Uwaga, nogi. Jedna noga, druga noga, trzecia noga, 4, 5, 6. Spodnie mi zjechały. 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Stopy równolegle oczywiście. 2, 1. Powrót. No i co? Bierzemy się za naszą taśmę. Zapraszam. Taśmę mam uwieszoną na gałęzi drzewa. U Ciebie może to być w domu mebel, mogą to być drzwi. Łapki są proste oczywiście i pulsujemy w dół. Dół, dół, trzymaj plecy, trzymaj brzuch. Wszystko sztywne. 5. Czujesz każdy mięsień na plecach. 6, 7, 8. Jedna łapa, druga łapa, prosty łokieć. 4, 3, 2, 1. Dołóż ruch kolana. Kolano, noga, kolano, noga. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy, zatrzymaj ruch biodrem, ósemeczki, ósemeczki kręcimy. Wczoraj dostałam SMS-a od jednej z pań, które ćwiczą i jest bardzo zadowolona z rozbudzajek, bo doszła do wniosku, że ćwiczy systematycznie, mimo że są to krótkie formy. I biodro, i raz, i dwa. Można i w ten sposób do tego podejść, ponieważ ruch jest nam potrzebny nie tylko raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu duży wysiłek. Rozluźniamy. I znowu trzymaj, zejdź nisko, miednica hop i ściągaj. Miednica pod siebie, 3, świetnie, 4, 5, 6, 7, 8. Zostań, jesteśmy tyłem. Także to było takie bardzo ciekawe spostrzeżenie. Jedna łapka, druga łapka, trzecia łapka, 4, 5, 6, 7, obie razem. Puls, puls, puls. 4, 3, 2, 1. Wracamy. Ok, taśma, przybliż się, zatrzymaj. Dół, dół, trzymaj równo głowę. 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Łapy do boku. Napnij, napnij. 5, 6, 7, 8. Puszczamy. Czekam, żeby przeleciał samolot, bo pewnie wszystko zagłuszył, ale nareszcie latają. I tył, tył. Trzymaj, brzuch prosto, napięcie. 6, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8. Uwaga, kolano, hop, góra i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Uf, łapy puściły. Zostaje nam znowu, można się oprzeć o gałąź, o mebel w domu. Mamy to.
Trochę wieje, dzisiaj jest chłodno. Stopa raz, góra dwa. Bez trzymania jest to trudne. Można zablokować ciało. 6. Sprawdź, jak Ci wygodnie, jak sobie radzisz. A może bez niczego Ci pójdzie super zmiana. Super. I druga noga. Hop. Raz, dwa. Walczymy o równowagę albo z równowagą, jak kto woli. Po 50 roku życia niestety spada ośrodek mózgu odpowiedzialny, jego wydolność za to, żeby pracował dla nas i niestety ta równowaga umyka. I znowu łapki, łapki zatrzymaj, głowa w jedną, głowa w drugą. 3, 4, 5, 6, 7, 8, kolano, kolano, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy barki luźno, luźno i do przodu. Raz, 2, 7, 8. Łapy napnij, kółka. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I znowu haczyk, kolano, kolano, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Rozluźniamy. Luźno, luźno, mocno wdech i wydech. Jeszcze. I wydech. Wdech i wydech. Zostań same nadgarstki. Zobacz, co się dzieje. Dużo osób zgłasza, że mają na przykład zwyrodnienia nadgarstków i po prostu rano jest potworny ból, zanim się człowiek rozrusza. Palce, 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 palce. W ten sposób napnij, napnij. Uelastyczniamy. 5, 6, 7, 8. Luźno, luźno, luźno. Mam nadzieję, że wszystkie stawy ruszyły, zaczęły oddychać, zaczęły pracować i się uaktywnią w ciągu dnia. Jeżeli masz problem rano z palcami, po prostu rób proste ćwiczenia i w drugą stronę odkręcaj, odkręcaj, odkręcaj. Wczoraj miałam taką rozmowę z panią, jest zapisana na rehabilitację, ponieważ jest problem ze stanami zwyrodnieniowymi nadgarstków. No, całe życie pracowała, a ma otłuszczoną wątrobę, zapchane nerki i niestety ten brud cały gdzieś odłożyć się musiał. U niej akurat poszło w łapki, więc boli to rano potwornie, nie jest w stanie się ruszać. Tobie życzę miłego dnia, u Ciebie na pewno tak nie będzie, bo ćwiczysz całe życie ze mną. Miłego dnia Ci życzę i pa!